Siema, dzisiaj teścik takiej nowości prosto z Żabki. Muller Wanilia Protein Deser. pięć pięćdziesiąt cena, czyli całkiem sporo. Wartości odżywcze w stu gramach. osiemdziesiąt siedem kalorii, tłuszcz jeden przecinek siedem grama, węglowodany siedem i dziewięć grama, białko dziesięć gramów. Czyli taki standardzik, myślę, jak na pudding proteinowy. Zapachu nie czuć, ale fajna konsystencja, taka gęściutka. Zjadłem, ale czuję się oskamowany. Jest dwudziesta trzecia, jest to pierwszy posiłek mój dzisiaj. Wszyscy pisali, że to jest niesamowite, fenomenalne i że trzeba tego spróbować. Że to jest najlepszy deser proteinowy, jaki jedli. A ja wam powiem, że to ma zero smaku, zero aromatu, zero słodyczy. W ogóle taka papka nijaka. Ani to smaczne, normalnie aż się zmuszałem, żeby to zjeść. Nie wiem, jak ktoś twierdzi, że to jest dobre, to, to chyba mu płacą, żeby tak mówił. W ogóle powiem wam szczerze, że te wszystkie płacone recenzje fit produktów na Instagramie to jest jakiś koszmar. Ode mnie dwa na dziesięć, ja nie polecam, mi to nie smakowało w ogóle.
Buli, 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 kuli. Chcę podbić YouTube'a, pokazać swój świat.
Ma sprawdzenie kalorii, energetyk pięćdziesiąt, cztery puddingi sześćset, brokuł sto pięćdziesiąt, trzy jajka dwieście dziewięćdziesiąt, sos K F D czterdzieści, szynka dwieście, mozzarella dwieście osiemdziesiąt, łącznie tysiąc sześćset dziesięć. Spaliłem dwieście, więc minus czterysta dziewięćdziesiąt. A ja już coś wiem i zaraz wy też się dowiecie, patrzcie na to. Werble, tym trym, trym, trym. siedemdziesiąt pięć i siedem. Rozumiecie to? Rozumiecie to? No. Ostatni raz siedemdziesiąt pięć z przodu miałem przed operacją w październiku. Później po operacji przytyłem do osiemdziesięciu jeden i od początku roku, od stycznia jestem na redukcji, schudłem pięć kilogramów. To jest wynik. O to walczyliśmy, o taką Polskę walczyliśmy. Cieszę się. Wiedziałem, że to kiedyś nastąpi.
I czuję, że czuję, mam nadzieję, że to będzie taki przełomowy wynik, że już teraz idziemy wyłącznie w dół i że już żegnamy siedemdziesiąt sześć, machamy, machamy. Teraz tak siedemdziesiąt sześć montażysta tak e, w dal niech odleci, tak. I witamy siedemdziesiąt pięć. <laughs> Haha. Sorry, ale mam dobry humor. Dobra, dzisiaj testujemy to. To jest wrzucę jutro. Morela brzoskwinia. Brzmi fenomenalnie. Zobaczymy, jak smakuje. Eee, tabletki, teścik. Ubieram się i idę do szkoły. Dzisiaj na dwunastą jest dziesiąta. Jest początek miesiąca, więc zaraz wypłata. Może sobie kupię kreatynę. Co prawda kosztuje ona sto siedemdziesiąt złotych albo sto sześćdziesiąt chyba za czterysta tabletek. No ale ja biorę kreatynkę tylko raz dziennie przed pracą, więc wystarczy mi na ponad rok. Taka mała nagroda. Chyba tak zrobię, to muszę dostać wypłatę. Chyba jeszcze dużo czasu mam. Ale się cieszę. Siema, nawet nie wiecie, jak ja się cieszę, że jest siedemdziesiąt pięć z przodu. Ostatni raz siedemdziesiąt pięć z przodu miałem chyba przed operacją gdzieś w październiku. Także y, pomimo tego, że jak codziennie wrzucam wagę, to może się wydawać, że ona stoi w miejscu, no to na początku roku ważyłem osiemdziesiąt jeden. Jest początek marca, czyli w dwa miesiące pięć kilo mi zeszło. Y, co mogę powiedzieć? No, idziemy w dobrym kierunku, oby tak dalej.
Jeżeli, jeżeli już słuchacie.
<laughs> Albo przewinąć e, i, i cofnąć, posłuchać sobie rzeczywiście kilku tych narzędzi i, e, i wrócić do tych e, rzeczywiście, które najbardziej z nami rezonują. Super.
No bo spójrz na to, że to są rzeczy, które my możemy w codzienność wdrożyć.
Tak, jak najbardziej.
I właśnie o to chodzi, żeby je wdrożyć w codzienność i dopiero potem, jak przemawiamy płomiennie, móc się odważyć na coś takiego. Bo jeżeli to zrobimy w taki sposób, że w sytuacji mega stresowej na wystąpieniu będziemy to testować, to to już jest za późno. To jest, to, to, to nie jest miejsce na to. To ma być To mają być diamet-, znaczy nie diametralne, tylko takie po małym kroczku zmiany wdrażane w taką naszą codzienność. Zwłaszcza, że ludzie będą drapać się w głowę i myśleć, a co ty jesteś jakiś, co ty jesteś dziwny taki jakiś, co dziwnie się zachowujesz, co ty robisz?
Ale tak, zobacz, bo tutaj tak jak mówisz, zresztą z tej pierwszej grupy um, tych technik um, czy taktyk um, Antonakisa, o których mówiłeś, to mam poczucie, że zdecydowana większość z nich jest związana z umiejętnością komunikacji. Um, i, I to już nie chodzi o to, co my wiemy, jakie my mamy cechy osobowości, czy jesteśmy ekstrawertykiem, czy introwertykiem, ale to czy robię więcej pauz, czy mówię spokojnie, czy odnoszę się do ciebie po imieniu. Wiesz, to już są takie rzeczy, albo czy używam storytellingu, tak? Czy w moich, w tym, w jaki sposób dzielę się moimi doświadczeniami, czy właśnie nawiązuję do jakichś historii moich osobistych, czy, czy metafor. No to, to są takie rzeczy, które naprawdę można już na poziomie um, czasami nawet właśnie szkolenia z wystąpień publicznych y, złapać, nie? I stosować w różnych obszarach życia. Więc myślę, że tutaj to już nawet jest taki, taka narzędziówka, która y, w żaden sposób nie interferuje ze mną jako, wiesz, moją, moim charakterem, czy moją osobowością, nie? Bo tutaj były właśnie ta obawa, że to nie jest autentyczne, że to nie jest moje, nie? Więc myślę, że to jest po prostu efektywna komunikacja już w pewnym momencie, na takim naprawdę najniższym poziomie.
Aha. No, dokładnie. Dlatego wracam do tego, że do tego gmachu charyzmy na fundamentach silnych, czyli w momencie, kiedy większość rzeczy nie jest wypracowana odpowiednio, to to właśnie będzie dziwaczne, sztuczne i ktoś to mi tutaj jakieś bariery serwuje, ale jakieś takie to jest puste, nie, w tym wszystkim.
Mhm. Mhm. No dobrze, no to teraz e, jeszcze dopytam tylko dla pewności, czy jeszcze jakieś takie techniki są, o których nie wspomnieliśmy?
Myślę, że jest mnóstwo, ale myślę, że te najważniejsze, które, o których chciałem powiedzieć, to to wybrzmiało i no to, to...
Okej, to są te kluczowe. Mhm.
I co jest też ciekawe, bo Antonakis zrobił dużo badań, które testowały jakby reprezentację tego w, w świecie.
Mhm.
Jeszcze on tam mówił, taki trochę był niepewny w kontekście tego humoru, czy to może być, czy może nie, czy to jest, czy to powoduje charyzmę, czy nie.
Okej.
No ja ogólnie charyzma też w jakiś sposób ko- koreluje z inteligencją, więc no nie wiem, to, yy, a raczej bym powiedział, że wiesz, że profesor Grzyb mówi o tym, że poczucie humoru, czyli umiejętność rozbawienia innych ludzi, jest taką formą miary inteligencji, no bo to nie jest łatwe, że, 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 żeby umieć to zrobić.
Inteligentny humor. Mhm. Mhm. Tak.
Czyli w jakiś sposób, no, powiedziałbym, że to nie jest dla każdego, ale ja się nie będę wypowiadał, bo ja lubię suchary i ktoś
Mhm.